Ojej. Tylko że jest problem, że mnie trafił ten gościu. <clears throat> To to pewnie nie są silne, tylko mnie wkurzają właśnie. I koniec. Prawie drugi level, widzicie? Już, już dwa levele wbiłem za ten czas. To właśnie hardkorowe jest właśnie takie. Teraz się będziemy epicko wspinać do góry. Oj, tam była skrzynka, ja. Ej, nie raczyłem otworzyć jej. I widzicie, wody wigoru dostać. Jak ja bym te skrzynki teraz nie zrobił, ja się... Byłoby źle. Tysiąc golda poszłoby się walić. Ale to tam. No bo ja te wigoru tu dłużej bym rozwalał tego gościa. Tak to. Widzicie.
Level up. Ui. Oj, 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 oj. Puk. Grzyba, nie chcę grzyba, po co? Ja przepraszam, że nie potrafię się wspinać po tym wszystkim. Chyba jakieś jaja sobie ktoś. Ostatni dzień. Super walka mieczem, trzy, trzy ataki. Czyli tak jeszcze wir wirek na końcu. Wciągaj. A i teraz będzie takie fajne, epickie. Lasek będzie tak od góry widać, jak się nie mylę. To już jest takie wysokie drzewo, więc powinno widać już coś. Być. Być coś widać powinno już być, być coś. Być coś. Być, tak. Ładnie, nie? Pewnie się domyślacie, co będzie na ostatnim poziomie, czy na ostatniej.
Pas Balina muszą być już blisko.
Dużo, prawda? Było. Strzelam w inny punkt niż ja szedłem, więc ten plus jest. Tylko teraz gdzie ciężko, tutaj nie mam żadnej potki już. A właściwie to... Jasne, już. Mm. Nowe życie. Jest. Więcej życia. Dobra, jest. To może być. Coś się ze mną mierzyć, pajączku.
Spoko, loko, tam już będzie dużo grzybków. To już zaraz koniec jest. Ostatnia teraz etap gry to jest ten najtrudniejszy.
Jeśli nie odetnę krasnoludów, to pająki pewnikiem ich zjedzą.
Wielkie gniazdo.
Zbudźcie się, siostry. Jakieś poruszenie. Kto się wprasza? Czy jakiś stworek próbuje nam ukraść posiłek?
Lepiej się pospieszę.
No właśnie. Gdzie? Nie potrafię się tu sprzedać, to jest taki bóg. Ale teraz ich jest tutaj dość, na razie mało jest jeszcze, ale potem będzie dużo więcej. Jeszcze będzie, będą królowe, to będzie więcej. Mogę teraz zdradzić już przecież. Trzeci level będzie zaraz. Trzy levele w jeden ten. O, pardon. No i do widzenia.
Pospiesz się, Bilbo!
Ty gnoj. Nienawidzę was, tych też zielone pająki. Nie ma, ale tutaj nadal powinno być. Grzyby są, to jest dobrze. Wszystkie te potem będą. No tam jest znowu czerwony pająk, widzicie? Nie wiem, czy widzicie, ja widzę.
Au! Uwolnij resztę, Bilbo.
To są dwa te duże, ale spoko, na koniec się wszystkie i tak rozwalam. No tam się same będą rozwalać. Jak wbiją, jak wbiją królowe na imprezę, to no i same tam będą zabijać te pająki. I ostatni kłębek pajączków. Idziemy. Siu. Ojej, gdzie haczewnić. Puf. Tak. Tak. Ostatni kłębek.
Hej! Wynośmy się stąd.
<laughs> O Jezu, ale fail. Ale fail. T. Się zdenerwuję. Je. Dużo ich tam jest. Bye, bye. Czy to się dość, dość długo, dużo ich już tam zebrało, widzicie?
Ten złośliwiec kradnie nasz obiad. Nie wyzwolisz się z tej sieci. Znów je znajdziemy. Po tym, jak ześlemy na niego piękny sen.
I tak mnie nie złapiesz.
Pierwszy. Ach, nie ma ich, kur... Jest odwrótka, fajnie. Znowu dostałem. Wow, wow. W ostatniej sekundzie tego... Nie! Umrę. Ale żal. Za dużo się, za bardzo się chciepłem za szybko. I zacznijmy od tego. Pewnie, no jasne, bo nie ma co innego roboty. Nienawidzę was.
Ten złośliwiec kradnie na...
I tak mnie nie złapiesz.
No właśnie, ty. Idiota.
Potworność!
Aha, już ją zabiłem.
Życie za życie!
Teraz ta. Idzie. Teraz, teraz i teraz są mądrzejsze.
Zostanie pomszczona!
To są dwie takie łatwiutkie są strasznie.
Kto tutaj człapie?
Teraz patrzcie. Duża już jest, nie? A zobaczcie tą czerwoną, to padniecie. Leci i zginęła. Level up.
Były głupie i słabe. Ja nie jestem taka. Żegnaj, złodziejaszku!
Ja już ją widzę, jak ona jest mocna. I patrzcie teraz. Bo ona ma gruby pancerz, taki nie można inaczej zabić. Czemu nie ma? Nie! Kurde, już tak mnie zaraz trafi. Nie! Za dużo tych małych pajączków jest. No trudka fajnie. Je! Je! Ażem dostał. Użyję tych wód wigoru. To będzie chyba jedno z tych rozsądniejszych rozwiązań. Trudno, no. Idziemy tutaj. Ja się tu nie mieści na tej planszy. Zginęła.
Uff. O, już po sieciach.
<laughs> Kijem.
Lepiej dogonię krasnoludy.
No i koniec levela. dziewięćset dziewiętnaście, prawie na drugie wody wigoru, ale kupimy sobie klucze, bo czasami się naprawdę przydadzą. I potki. Drugie. Plutkę. I ten. Cztery.
Leśne elfy powróciły i schwytały znużone krasnoludy. Lecz Bilbo włożył pierścień w ostatniej chwili. Leśne elfy wzięły krasnoludy do komnat elfiego króla i zawarły wrota.